Człowiek, którego wybierasz, jest człowiekiem, którego dostajesz, dlatego wybieraj mądrze. Mamy dwie kategorie ludzi. Tych, którzy kierują się jedynie instynktem przetrwania i tych, którzy kierują się w życiu świadomością i tą empatią, której poszukujecie. Jeżeli macie do czynienia osobą, z osobą, która kieruje się instynktem, będzie wyznawcą religii, tradycji, będzie utożsamiać się z rolami, jakie <clears throat> w życiu wypełnia, czyli z mężem, żoną, partnerem, partnerką, matką, ojcem, siostrą i będzie czerpać z tego bardzo dużo swojej pseudoidentyfikacji, jak również będzie grać kartą ofiara, ofiarą, kartą kata oraz kartą zbawcy. Będzie starać się być bardzo dobrą osobą, bo z tej pomocy czerpie bardzo dużo swojej fałszywej samoidentyfikacji. Jak również osoba, która jest konformistą i jest miła. I proszę odróżnić, że bycie uprzejmym oraz asertywnym nie ma nic wspólnego z tym, co jest miłe, bo miłe jest fałszywe. Jeżeli szukacie ludzi, którzy faktycznie zbudują z wami coś wartościowego, to trzeba patrzeć, to ten człowiek nie wchodzi nikomu w cztery litery, bo jeżeli tak jest, oznacza, że nie wypracował ani własnej autonomii, czyli jest głęboko współzależny, nie istnieje poza systemem, jak również nie ma żadnego zbudowanego autorytetu, to też podczepia się pod innych ludzi, pod ich idee, bo nie umie przejść do kreatywności i podążać swoją własną ścieżką, bo rozwój wymaga ogromnej odwagi w byciu sobą w społeczeństwie, które jest karmione tą ideą fałszywej tożsamości i odgrywania ról. I jeżeli ja mam reakcję, tak, to znaczy, że ja kieruję się instynktem. Jeżeli ja rozmawiam o innych ludziach bez ich wiedzy oraz zgody, tak, żeby im odjąć, a sobie dodać, na pewno kieruję się instynktem samozachowawczym. I czy ja chcę przebywać dwadzieścia cztery godziny na dobę z kimś, kto wiecznie potrzebuje komuś odejmować i tego wysłuchiwać, albo jeżeli ktoś jest downerem, tak, wiecznie jego dobre samopoczucie pochodzi z zewnętrznych elementów, bo nie ma tego wewnętrznego ognia, który prowadzi nasza intuicja, więc można nauczyć się bardzo szybko profilować ludzi, żeby nie przepalać własnego potencjału z tymi, którzy absolutnie potrafią tak dobrze udawać, a nikt nie potrafi udawać więcej niż dziewięćdziesiąt dni i tym samym tracić swój bezcenny czas, który tutaj na tej ziemi jest zdecydowanie ograniczony, bo kasę, tak, i inne rzeczy można odzyskać, czasu oraz złamanego serca czy duszy niestety odzyskać się nie da. Do zobaczenia po drugiej stronie kompetencji profilowania właściwych ludzi do swojego życia, aby oszczędzić sobie lat kręcenia się w kółko oraz tej niepewności, bo ludzie prawdziwi, ludzie autentyczni przynoszą do waszego życia zawsze klarowność, a nie niepewność. Wiadomo zawsze z nimi, na czym się stoi, bo oni dowożą to, co mówią.